Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani moi, bardzo serdecznie pozdrawiam Was, tak jak było to zapowiedziane tutaj z Jasnej Góry. Dzisiejsza katecheza to w zasadzie za chwilę po tej katechezie wyruszam już w stronę Włoch, aby dotrzeć do Desio, to już jest po prostu bardzo blisko Mediolanu, gdzie w dniu jutrzejszym po południu rozpocznę również wspólne spotkanie modlitewne. Będzie też msza święta, jak zawsze też i katecheza, modlitwa z prośbą o uzdrowienie we wspólnocie świętego Jana Chrzciciela. Zresztą do tej wspólnoty bardzo często przybywam. Kochani moi, więc zakończył się ten pobyt, obecny też bardzo pracowity mój w Polsce. Muszę powiedzieć, że przez ten czas było też wiele spotkań, wiele, no przede wszystkim modlitwy, ponieważ mogłem mieć spotkanie w Lublinie, mogłem mieć spotkanie później na parafiach, gdzie głosiłem rekolekcje w ciągu tych kilku dni, 3 parafie, więc wspominam bardzo miło ten czas, no ale przede wszystkim tych, którzy wzięli udział w rekolekcjach, no, w rekolekcjach w Konstantynowie Łódzkim, Srebrnej. Pozdrawiamy serdecznie księdza proboszcza, księdza doktora Romana Piwowarczyka, a także całą wspólnotę. Już nie, wczoraj dowiedziałem się, że po modlitwie z prośbą o uzdrowienie prawdopodobnie jest już przypadek, że małe dziecko otrzymało łaskę uzdrowienia, która miała mieć operację serduszka, ale jeszcze to muszą potwierdzić lekarze, chociaż wstępnie już mówią, że no, nastąpiły takie zmiany, że po prostu mówią, że pewnie ta operacja, która była przewidziana, nie będzie potrzebna. Dziękujemy Panu Jezusowi za te wszystkie łaski. Później pozdrawiam w Giecznie księdza proboszcza Mirosława Wojturskiego. No i w Giecznie również ta wspólna droga krzyżowa, przeżywanie razem. No, pozdrowienia dla Was w Giecznie bardzo, bardzo serdecznie. A następnie szybko już trzeba było przejechać do Brzezin, gdzie w Brzezinach te ostatnie już rekolekcje i naprawdę też i taki moment, powiem szczerze, cierpienia, ponieważ oczywiście sam fakt, że ksiądz proboszcz złamał nogę, cierpi, a jednak no, to wszystko jakoś tak wpływa. Ja mówiłem, to jest jakby taka również i z jego strony, sam zresztą to przyjmuje, ofiara za tych, którzy do świątyni nie przychodzą, chociaż mają zdrowe nogi, chociaż mają blisko kościół. Dlatego pozdrawiamy też księdza proboszcza z Brzezin, księdza Mariusza Wojturskiego, no i oczywiście dzieci, młodzież, was, kochani, którzy Potwierdzam Was na tym Facebooku. Wielu z Was pisze i dziękuję. No, nie mogę się bardziej cieszyć, jak kiedy dzieci, młodzież piszą podczas minionych rekolekcji. Spotkaliśmy Boga, spotkaliśmy Pana Jezusa. To dla mnie największe szczęście, dlatego mogę wracać spokojnie do Italii, mając świadomość, że ziarno zostało posiane tego Słowa Bożego, miłości, i myślę, że to czas pokaże, jaki owoc tego będzie. Dzisiaj również rano mogłem sprawować, jak zobaczyliście również na naszym portalu, była transmisja bezpośrednio z tej mszy świętej. Sprawowałem w koncelebrze Eucharystię wraz z arcybiskupem metropolitą częstochowskim. Po mszy świętej mogliśmy razem spędzić dłuższy czas i na śniadaniu, i później również w czasie rozmowy, i błogosławieństwo jego na drogę, by głosić Ewangelię. To dla mnie tak bardzo, bardzo ważne. Zresztą będziemy mieć tutaj kolejne spotkanie, bo powracam na Jasną Górę i już zapraszam 17 maja na mszę świętą po południu tu w Bazylice Jasnogórskiej. Będziemy przeżywać rekolekcje, w tym razem w Dolinie Miłosierdzia, tutaj obok, ponieważ u sióstr na ulicy Świętej Barbary no, nie było miejsca w tym roku. Jest nas mniejsza grupa, ale bardzo jeszcze są miejsca. Zapraszam, aby wziąć udział w tych rekolekcjach. Są warunki dużo lepsze, no ale no, koszt jest wyższy. To tak zawsze jest. Lepsze warunki, więcej płacimy. No, zobaczymy. No, nie będzie to na pewno zawsze. To miejsce to tylko teraz jesteśmy tutaj u księży Pallotynów, dlatego bardzo jeszcze serdecznie zapraszam na te rekolekcje i chciałbym szczególnie teraz pozdrowić. Szczególnie więc pragnę teraz pozdrowić Was. Kochani moi, wy w domach modlitwy, którzy jesteście naszej całej rodziny świętego Charbela, ponieważ i nowy dom modlitwy, który pobłogosławiłem właśnie będąc w ostatniej parafii w Brzezinach na nabożeństwo z modlitwą o uzdrowienie przybyło mnóstwo, bardzo wiele osób. A dla mnie największa radość, słuchajcie, jest to, jak ksiądz proboszcz z parafii z Giecza na przykład przyjechał na to nabożeństwo i mówi do mnie: słuchaj, jestem w szoku. Myśmy po rekolekcjach w niedzielę udzielili Komunii Świętej, że nam się to nie zdarzyło tak dużo po żadnych świętach. Ponad 700 Komunii Świętych udzielonych. To radość, bo ludzie otwierają swoje serce, więc dlatego pozdrawiam Was cała rodzino. Dzisiaj też szczególnie modlę się w intencji właśnie tych, którzy odeszli w ostatnim czasie.
bardzo, więc wspominamy Janusza z Domu Modlitwy w Koniakowie, no i właśnie jego rodzinę, jego żonę, małego Józia, jego córkę. To już miesiąc od jego pogrzebu, dlatego polecajmy go Bożemu Miłosierdziu. Tych, którzy właśnie w tym czasie też odeszli i już wiadomo, że świąt nie doczekali kolejnych, my idziemy dalej. I najważniejsze, kochani moi, abyśmy mieli tę świadomość właśnie pragnienia życia, że ja chcę żyć, abyśmy mieli życie w sobie. I dlatego dzisiejsza katecheza bazuje właśnie na tych słowach, które słyszeliśmy w Ewangelii w tych ostatnich dniach, by mieć życie w sobie, to znaczy, by mieć pragnienie tego życia, by żyć właśnie, ja zawsze powtarzam, nieustanną radością wewnętrzną, pomimo tych różnych problemów, pomimo tych, no chyba nie ma nikogo, kto by nie miał problemów, mniejsze czy większe, to jednak, aby tam w sercu nosić radość, radość, że żyję, radość, że spotkam Jezusa. I tak jak dzisiaj zresztą księdzem arcybiskupem rozmawialiśmy, zobaczcie, żyjemy w czasach eschatologicznych. Jezus naprawdę przyjdzie. To jest ważne. Jezus naprawdę przyjdzie. I kiedy wpatrzeni jesteśmy w wizerunek Matki Najświętszej, tu na Jasnej Górze patrzymy na nią, no to wtedy no, ta radość, ona, mimo że ona też ma twarz zatroskaną, można by powiedzieć nawet i bolesną w czasie teraz, zwłaszcza kiedy wspominamy mękę naszego Pana i Zbawiciela, ale dzisiaj w pierwszą sobotę miesiąca jakoś szczególnie wpatrzeni w jej wizerunek. Chcemy właśnie nabrać tej nowej ochoty i tak chciałbym was zarazić, kochani moi, abyście mieli ochotę na życie, bo Bóg przychodzi, Jezus przychodzi i On nas uzdrawia. Przed mszą świętą i właśnie podszedłem nawet do księdza arcybiskupa, jeszcze gdy mieliśmy odprawić Eucharystię, przyszedł człowiek, starszy mężczyzna, przyszedł i do mnie. Już byłem ubrany do mszy świętej, a on mówi, muszę z księdzem porozmawiać. Ja mówię, ze mną tylu tu księży. Nie, nie z księdzem, bo ja śledzę na internecie, bo ja, proszę księdza, przyszedłem podziękować, bo zostałem uwolniony. I ja mówię, no ale, no proszę księdza, opowiada mi ten człowiek, że w internecie, na Charbel Telewizji naszej oglądał rozmowę z egzorcystą, którym miałem, i także oglądał moje świadectwo kiedyś, kiedy zły duch przyszedł do kobiety, opętał ją i ja widziałem figurkę Matki Bożej i do Matki Bożej tak prostymi słowami powiedziałem, przybłagam cię, Przyjdź tutaj, bo ja nic nie mogę. I z całej pokorą zwróciłem się do niej i wtedy tam doszło do uwolnienia. I on mi opowiada, że mówi, proszę księdza, ja modlę się, no miałem wielki problem, osobisty problem, no, zniewolenia, ale już takiego bardzo wielkiego. I mówi, nagle pozostawiłem różaniec na poduszce, poszedłem do toalety w nocy i mówi, przychodzę, nie ma tego różańca, nigdzie nie ma. I nagle, mówi, poczuł właśnie obecność jakiejś siły złej w jego mieszkaniu, to było w nocy. I on wtedy sobie przypomniał, że musi się zwrócić do Matki Bożej. I zaczął tak właśnie taką prostą modlitwą mówić. Mówi, proszę księdza, szukałem tego różańca, nie mogłem znaleźć. Ale w czasie tej modlitwy poczułem, jak coś mnie dotknęło, jakaś dobroć. Poczułem, że coś się przemienia we mnie. Wie ksiądz, że zostałem uwolniony z bardzo wielkiego zniewolenia. Powiedział mi, ale nie mogę tego publicznie tu wypowiadać. I ten człowiek mówi do mnie, zostałem uwolniony. I za chwilę znalazłem ten różaniec. Słuchajcie, to jest no, niesamowite świadectwo. I mówię, zobaczcie, oto działanie. Matka Boża przychodzi do naszych domów, kiedy my o to prosimy i kiedy ją zapraszamy oczywiście. Żeby właśnie mieć to życie, w sobie życie, kochani moi, to jest tak bardzo ważne. Ja Ciebie błagam, naprawdę, czasami już jestem zmęczony, bo niektórzy ludzie po prostu żyją w jakimś, no, zamknięciu, nie wiem, jakby znaleźli się na jakiejś rotondzie i kręcą się wokół. Uczestniczą we wspaniałych rekolekcjach, są szczęśliwi, to jest popołudnie, wieczór czy dzień skupienia, modlitwa. No, mówią, Jezus jest mym Panem, On przenika mnie, jest we mnie. A słuchajcie, przychodzi, to jest, przypuśćmy, w sobotę czy w niedzielę, a w poniedziałek on jest już dętka, przepraszam, że tak powiem, po prostu czy ona już dzwoni i wydzwania i jest przybita, nie chce się żyć, jest zniewolony, zniewolona, jest no, i wciąż narzekanie. Moi drodzy, oczywiście, ja to mówię tak, my możemy narzekać, no ale to są ludzie, którzy mają dom, męża, żonę często, pracę, mam takich. No ale na przykład oczekują potomstwa, nie? I nie mogą mieć tego potomstwa. No i tu jest ten ból i to przybicie i on w ogóle nie chce żyć. Już koniec. Dla niego już nic się nie liczy.
Świat kompletnie, czy jakiejś innej rzeczy proszą, nie mogą otrzymać. Przecież to jest wolą Bożą. I dlatego, kochani moi, są całkowicie przygnębieni, przybici. A ja pytam, no to gdzie ta adoracja? No to gdzie ta modlitwa? No to to wszystko do kosza. No to gdzie jest to otwarcie serca? Naprawdę. To tak jakby człowiek słuchał i nie słuchał. No i tak to jest z Ewangelią. Tak jakbyśmy nieraz słuchali, ale zamykali się. Słyszymy wciąż, miłuj drugiego jak siebie samego. No a my jednak miłujemy kiepsko siebie, bo tak możemy mówić, skoro drugiego tak traktujemy. Dlatego, kochani moi, więc no to jest szalenie ważne, abyśmy jeszcze w tych dniach, które zostały nam, dniach Wielkiego Postu, o tym pamiętali. W najbliższy piątek będę uczestniczył właśnie w Drodze Krzyżowej w Gragnano, przez ulicę Gragnano koło Pompei przejdzie Droga Krzyżowa, natomiast w czwartek najbliższy, w przyszłym tygodniu będę przewodniczył również mszy świętej w Gragnano przy figurze świętego ojca Charbela, jako w tym miesiącu, w kwietniu. No i będę prosił właśnie za tymi, którzy tak popadają właśnie w taką niechęć życia. I to w tym czasie. Dlatego zapewniam was o tej modlitwie. Trzeba się podnieść, trzeba się podnosić, trzeba szukać Bożej radości. Słuchajcie, szukać Bożej radości. I to jest szalenie ważne. Tak się budzić, jak budzi się teraz wszystko do życia w czasie tej wiosny. Śpiewamy, była cicha i piękna jak wiosna. Matka, która wszystko rozumie i rozumie ciebie i rozumie wszystkie te sprawy, no ale człowiek musi tam coś od siebie wymagać i chce i powinien no, przemieniać i powinien ucieszyć się stokrotką, którą znalazł na łące. Ucieszyć się czy tym naprawdę i bardzo, bardzo o to was proszę. Kochani moi, więc jak mogliście zobaczyć, wczoraj byłem również w Warszawie na targach wydawców katolickich. Ucieszyłem się bardzo, bo też spotkałem wielu ludzi, mogłem podpisać książkę, mogłem porozmawiać, no ale oni przychodzili wszyscy: pobłogosław mnie, ojcze, pobłogosław. No i błogosławię więc was wszystkich, których poznałem teraz niedawno i zabieram w sercu, naprawdę, pamiętam o was wszystkich i myślę, że gdy powrócę do Polski 17 maja, tu na Jasnej Górze będzie msza święta, a później do 19 maja będzie właśnie u Ojców Pallotynów będą rekolekcje, a 19 maja wyruszę kolejny raz na pieszo z Częstochowy, tu stąd Do Wadowic. Do Wadowic na pieszo, aby uczcić Jana Pawła II, bo przecież kolejne urodziny, no ale też, żeby podziękować Matce Bożej, wioząc obraz, który przywiozę tutaj Matki Bożej w Niebowziętej z Niegowici, aby uczcić, aby po prostu ją uwielbić. Będziemy mieć ten obraz podczas naszych rekolekcji, dlatego tak bardzo, bardzo serdecznie zapraszam na rekolekcję. Pójdę na pieszo te kilka dni, śpiewając majówkę, zatrzymując się z wieloma ludźmi. Dlatego zapraszam. No oczywiście przygotowujemy się również do naszych rekolekcji, naszych nie rekolekcji, ale naszego dni Świętego Szarbela, które tym razem odbędą się na Słowacji. Pozdrawiamy naszego księdza biskupa Stanisława, modlimy się w jego intencji i 22 będziemy na Słowacji. Bardzo ciekawie będzie. I jaskinie zobaczymy, i będą prelekcje, będzie charyzmatyk z terenu Słowacji, będzie modlitwa o uzdrowienie, będziemy mówić o Arce Noego, będą bardzo, bardzo ciekawe rzeczy. Trwają zapisy, zapraszam Was, bo trzeba nam tam pojechać na teren Słowacji, ponieważ no, również będziemy szli w procesji z Matką Bożą Wniebowziętą z Niegowici na tej ziemi słowackiej do katedry w Rożnawie. Tam będzie wspólna też msza święta i dziękczynienia, tym bardziej, że będzie to takie już przedwstępne przygotowywanie pomału do koronacji, która być może za 2 lata będzie tego wizerunku właśnie Matki Bożej Wniebowziętym. Na tym kończę. Pozdrawiam Was. Pamiętajcie o modlitwie, bo wyruszam teraz już do Italii, abym mógł szczęśliwie jutro dotrzeć tam na miejsce do Mediolanu. Pamiętajcie o modlitwie. No dziękuję Wam za wszelkie dobro, modlitwę, za wsparcie i na naszym portalu widzicie, można, tam jest konto podane, gdzie możecie wesprzeć naszą telewizję, byśmy mogli zrealizować wiele w czasie tych świąt, które będą nadchodzić, aby z Watykanu bym mógł Wam wiele też jeszcze powiedzieć. Niech Bóg Wam błogosławi i z Jasnej Góry błogosławi. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. Nasza Królowa Polski, nasza Królowa.